OpenAI właśnie uruchomiło ChatGPT Health. To dedykowane rozwiązanie, które łączy Twoje dane o zdrowiu z A I. I to nie jest kolejny gadżet, tylko rzeczywista zmiana w dostępie do informacji medycznych. Ponad dwieście trzydzieści milionów osób co tydzień pyta ChatGPT o zdrowie. Jaki może być w tym problem? Informacje o zdrowiu pacjenta są rozproszone, są wszędzie. Wyniki badań, P D F-y, portale pacjenta i tak dalej. ChatGPT Health będzie miał za zadanie zebrać te wszystkie informacje w jednym miejscu i podawać Ci te informacje w sposób zjadliwy i prosty. Co jest bardzo ważne i warto to zaznaczyć, ChatGPT Health bardzo mocno stawia na bezpieczeństwo danych, dzięki czemu zostanie stworzona oddzielna, zaszyfrowana przestrzeń. OpenAI zarzeka, że dane o pacjencie w ogóle nie będą wykorzystywane do trenowania modeli A I. Ludzie będą mieli pełną kontrolę i będą mogli usunąć swoje dane w każdym momencie. Sam system powstał przy współpracy dwustu sześćdziesięciu lekarzy z sześćdziesięciu krajów. Warto zaznaczyć, że to nie jest zastępstwo lekarza, to narzędzie, które pomaga Ci lepiej zrozumieć wyniki, przygotować pytania przed wizytą, zarządzać dietą i treningiem. Jeśli prowadzisz biznes w zdrowiu, wellness czy medycynie, Twoi klienci stają się coraz bardziej świadomi. Potrzebujesz kontentu i sprawdzonej strategii, która to wykorzysta. A ja mogę pomóc Ci w stworzeniu komunikacji, która będzie trafiać do świadomego odbiorcy. Jeśli ciekawią Cię takie tematy, obserwuj po więcej.